Cześć, siemanko, z tej strony PROPS Gamer. W tym poradniku pokażę Wam, jak zainstalować program Giants Editor. Na moim kanale zacznę serię związaną z tym programem. Ale zanim przejdziemy dalej, chciałbym, żebyście zostawili łapkę w górę, zostawili subika z dzwoneczkiem, aby nie przegapić kolejnych filmów oraz komentarz. No i bez przedłużania lecimy z tematem. I tak, zanim pobierzemy program, najpierw musimy się upewnić, na jakiego farminga chcemy go oczywiście pobrać. W moim przypadku będzie to Farming Simulator dwadzieścia dwa. Wchodzimy w Google, wpisujemy G, D, N, podłoga, Giants. A, nie wyświetliło mi się, Giants. Tak, to będzie oficjalna, ta pierwsza to będzie to właśnie oficjalna strona Giants Editor, tak właśnie wygląda. I niestety musimy się zalogować, bez zalogowania się nie pobierzemy tych plików. Od razu mamy tutaj przycisk Download. Yy, możemy, jeżeli chcecie na polski przetłumaczyć, to będziecie mieli łatwiej, czyli wchodzimy po prostu w pobierane. I jak widzicie mamy, jak już na samym początku wspomniałem, na jakiego farminga chcecie go pobrać. Mamy do wyboru F S dziewiętnaście, F S dwadzieścia dwa. Wkrótce będzie to również F S dwadzieścia pięć. I w moim przypadku pobiera się to w górnym prawym rogu, jak widzicie. W waszym może być też w dolnym lewym. Zależy jaką macie przeglądarkę. Możemy tutaj kliknąć. Ewentualnie możemy też, y, wejść w pliki pobrane i tam też znaleźć to. Yy, akceptujemy, bo inaczej <laughs> nie przejdziemy dalej. Tutaj wybieramy, gdzie chcemy zainstalować ten program. Yy, next, next, next i finish. I właśnie tak wygląda program Giants Editor. To wszystko w tym poradniku. Bardzo dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie subika, zostawcie komentarz. Mam nadzieję, że pomogłem. Yy, niedługo będą właśnie więcej odcinków związanych z tym programem. A póki co, na razie trzymajcie się. Cześć.